Panie prezesie, co to za telefony? Za załatwianie biznesu, ja?
No oczywiście, wszystko dla ruchu.
No właśnie tutaj taka ciekawostka mi Tadek przyniósł.
<laughs> No.
Porwał mi coś.
Porwał, porwał, pech cię dorwał.
Takie coś.
O, dobrze, pięknie.
Wie pan, jak tego brakowało w ruchu? Takich właśnie szczegółów, drobnostek.
No, dlatego pojawili się ludzie, którzy o te szczegóły zadbają, także to jest...
No i oby to się tak wczuwa się w tym kierunku.
No musi tak być, no.
A jak dzisiejszy szpil pan typuje?
I no 3 punkty.
Nie ma innego wyjścia, nie?
No nie ma, nie ma.
Oby 1-0.
Nie zlekceważyć i 3 punkty wziąć.
Dobra. Dzień dobry, prezesie.
Dzień dobry. Again.
Jakieś...
Welcome again.
Welcome again before the game.
<laughs> Before the game.
<laughs> I co? Zaczynamy?
No, zaczynamy, no. W końcu. Bo już ileż można było czekać, nie?
No, za dużo tego się...
Nareszcie, nareszcie, nareszcie. Jest pogoda. Mam nadzieję, że też będzie dobry wynik.
Pogoda sprzyja do gry w piłkę, nie?
No.
Niedziela, godzina 13.
<laughs> Cytat Pepka.
No.
Dobry, dobry. No ale myślę, że będzie dobrze. Myślę, że będzie dobrze.
Jakieś typy?
Córa znalazła 2 grosze, także myślę 2-0.
Ja? To córa, tak?
<laughs> Tak, to jest córa.
Miło, miło poznać. Dawid?
Tak.
Martyna?
O.
Gra tutaj w Zagłębiu Lubin, ręczną, no.
Tak? No proszę, to fajnie się złożyło, nie?
<laughs> Ale będzie wracać do ruchu, także spokojnie. <laughs>
Dobrze, a sprostowanie, nie? <laughs> To komu dzisiaj kibicujemy w tym meczu?
No oczywiście, że Ruchowi.
Zdecydowanie, dobrze, dobrze.
Niebieska z krwi i kości, także spokojnie. Hola amigos.
Bez przygód?
Bez przygód.
No i co, co w kościach czujemy?
No, polnymi dróżkami zajechaliśmy bez jakiejś tam, bez problemu.
Mhm.
Co w kościach, no. Spokojnie. Dzisiaj lepiej sam się nie wyrychlać.
Mhm.
Pokornie, pokornie po punkty.
Pokornie po punkty. I tak co mecz.
<laughs> Tak jest, tak jest. Każdy mecz konsekwentnie. Znaczy, mam nadzieję, że będzie bez horroru, nie jak ostatnio.
No, ostatnio było strasznie, tak my się wszyscy na...
No, ale życie nie jest takie łatwe, <laughs> także muszą być przeszkody.
No.
O nikt się przed ruchem nie położy na pewno, także tutaj trzeba samemu walczyć.
Mhm. No cała gać na pewno tutaj mocno przyciśnie.
No, I got you. <laughs>
Nie, już skończyłam.
Prezeso!
Hola, hola, amigo.
Pięknie tu, na tej cichej.
Doskonale, zmiany, zmiany, zmiany.
Zmiany, zmiany, pozytywne zmiany.
<laughs>
Drużyna się póki co dostosowuje do tych zmian.
Musi.
<laughs> Jak pójdziemy...
Nie ma, jak zwykle musi. Kolejne zwycięstwo zrobić, ale mówię, nie lekceważyć i
No właśnie, co dzisiaj? Warta Gorzów. Idzie coś powiedzieć o niej.
z Wartą warto wygrać.
Z Wartą warto wygrać, dobra. Ostatnio gacia była, no i...
Tak, gacie było, także teraz z Wartą warto wygrać, także.
No.
Cześć dziewczyny. Dzień dobry. Dobry. To jest moja córka. <laughs>
Serio?
Tak, a to mój syn.
No tak, no to córka już wystąpiła.
Pomagają, też pomagają, także.
Córka już wystąpiła, tylko w Polsce nie było.
A tu połowa moich uczniów byłych, tak, absolwentów naszej szkoły, także tutaj to jeden, drugi.
Pięknie. Także jedna rodzina, żeby nie używać tego hasła niebieska rodzina, bo to się zbrzydło trochę, no ale...
No nie, ale wszyscy normalni, także tutaj wszyscy wyszli na ludzi, wszyscy grają w piłkę i tak dalej.
To pięknie, pięknie.
A tam jest takie fajne podziękowanie
No.
od naszego przeciwnika z pierwszej kolejki ze zdjęciami, czyli
Od Polonii Świdnica, tak?
Polonia Świdnica się przysłała taki ładny ten, taki ładną ramę ze zdjęciem.
A jedziemy zobaczyć. Ale ładne.
No, fajny gest. Tutaj podziękowania też automatycznie dla zarządu Świdnicy, także super sprawa, naprawdę.
No.